Dzień dobry Państwu. Jesteśmy oczywiście w Pasłęku. W tym materiale chciałbym Państwu nieco więcej też pokazać odnośnie miasta Pasłęka, pasłęckich zabytków. Mianowicie tuż za mną, w samym sercu, można powiedzieć, tego obszaru Starego Miasta. Za mną są ruiny superintendentury. Co to jest takiego? <laughs> Zapraszam do zapoznania się z definicją. Taka, powiedzmy, nieoficjalna praca domowa. Jak to wygląda? Zobaczmy jeszcze raz. Szkoda, drodzy Państwo, że to miejsce tutaj jest akurat no, zamknięte. Trudno powiedzieć, czy można byłoby tam dalej wejść, czy też nie. Ale cóż, jest jak jest. Kaplica pogrzebowa. Jesteśmy właśnie tutaj. Tam dalej widać bramę kamienną, o której można troszeczkę więcej zobaczyć, którą można zobaczyć na innym nagraniu. Tutaj jest oratorium, jest, powiedzmy, <laughs> lokowanie <laughs> produktu. Oczywiście, drodzy, mówiąc jak najbardziej z przymrużeniem oka oczywiście, tak? Nie dajmy się zwariować. W Pasłęku też odbywał się, właściwie co roku można powiedzieć, odbywa się Pasłęcki Festiwal Organowy, który jest zapowiadany zawsze. No i są też letnie prezentacje organów Hildebrandta. Zapraszam do zapoznania się też z treścią, którą można znaleźć chociażby na pasłęckich stronach internetowych, które odnoszą się do właśnie tych no, wspaniałych, niepowtarzalnych instrumentów muzycznych. No i naszą wycieczkę krótką może uda nam się zobaczyć, czy są jakieś dźwięki, czy się wydobywają. Jest cisza.
No i przyjemny, przyjemny chłód. Być może uda się, drodzy Państwo, kiedyś zrobić taki materiał w środku, pokazać Państwu, jak wyglądało wnętrze kościoła w środku. O, proszę bardzo, zobaczmy też jeszcze, postaram się przybliżyć. Poczęstuj się Pismem Świętym. Świetnie, ciekawe, czy jest coś w środku. Ale nie będziemy tego sprawdzać. Nie będziemy tego sprawdzać. Wychodzimy. I cóż, gdzie by tu się jeszcze udać, drodzy Państwo? <laughs> Co by tam, tu by Wam jeszcze pokazać? To może zróbmy tak. Ja tylko pokażę Państwu, że tuż obok kościoła jest no, wikariatka dawna, plebania, jest zamek krzyżacki i tam w oddali widać bramę młyńską. Chciałbym na koniec Państwu pokazać jeszcze wejście do no, dawnej, chyba tak można byłoby określić, kotłowni. No, jakie tajemnice może kryć rzeczona, spełniająca kiedyś funkcję kotłowni. Jakie tajemnice kryła ta kotłownia, to pomieszczenie, to już odsyłam Państwa też do innych filmów. Nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa do tego, żebyście Państwo szukali informacji o Pasłęku. Być może znajdą Państwo jakąś ciekawą zagadkę, może historię, może opowieść, może jakąś relację, może jakiś dowód na istnienie czegoś, co dzisiaj gdzieś tam w jakiś sposób może zaginąć w przestrzeni tej analogowej i może zechcą Państwo podzielić się tym w przestrzeni publicznej, do czego też Państwa serdecznie zapraszam. Pozdrawiam bardzo serdecznie.